Pamiętam, jak czułem, że wpadam w dołek. I bardzo szczerze mnie to zdziwiło, ponieważ byłem już solidny rok na tak zwanym samorozwoju. Dbałem o swoje zdrowie psychiczne, dbałem o swoją dietę, dbałem o siebie jako człowieka. Zbudowałem całkiem dobre życie, wyszedłem z depresji, pozbyłem się myśli samobójczych i nagle po roku, gdzie życie było takie super, czuję, że coś jest nie tak. Czuję znowu lęk, nie czuję się pewnie siebie. Moje zdrowie psychiczne zaczyna się pogarszać. Największym problemem wtedy był właśnie lęk. Dzisiaj rozumiem, że powodem, przez który znowu wpadłem w jakiś dołek po roku dbania o siebie i tak dalej, to podejście do tego, co robiłem. I zaraz Ci to wszystko wytłumaczę, ale najpierw wypada się przedstawić. Jeżeli mnie nie znasz, to mam na imię Hubert i pomagam młodym ludziom z ich zdrowiem psychicznym. Zachęcam Cię do tego, żebyś zjechał do opisu, wszedł na Instagrama i zostawił mi followka. Wstawiam tam codziennie krótkie filmiki i myślę, że mogą Ci się spodobać. Wraz z tym, że czułem się coraz gorzej, myślałem, że muszę być dla siebie coraz mniej surowy. To bardzo częsty błąd, który popełniamy jako ludzie. Gdy widzimy, że ktoś czuje się słabo i tak dalej, to nagle zaczynamy go traktować tak, a dobra, a dobra to, a dobra tamto i przerywamy tą taką dyscyplinę, tę taką surowość. To jest właśnie to, co pogorszyło moje samopoczucie. Byłem na tym samorozwoju, nie było dnia, w którym nie medytowałem, dbałem o swoją dietę, czytałem, pracowałem i nagle, gdy przyszła zima dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to zacząłem medytować mniej, czytałem książek mniej, zacząłem mniej pracować, miałem bardziej wyjebane w dietę. Wiadomo, akurat wtedy więcej ćwiczyłem, ale to mi dawało multum wymówek na to, żeby jeść śmieciowe żarcie i przez to, że byłem mniej surowy dla siebie, czułem się gorzej. To, co mnie uleczyło tak naprawdę na początku wiosny, koniec zimy, to była surowość. Zrozumiałem, że muszę wrócić do tego, kim byłem. Muszę wrócić do pracy, muszę wrócić do ciężkiej pracy, do samorozwoju. I że dyskomfort na mojej zasadzie będzie prowadzić do lepszego zdrowia psychicznego. Jeżeli będę unikać dyskomfortu na własnych zasadach, to świat da mi go na jego zasadach. Wybierz mądrze, jak chcesz cierpieć, bo to jest decyzja, która będzie dyktować to, jak będzie wyglądać twoje życie. Ja wybrałem i jestem zadowolony z tej decyzji. Dziękuję Ci za oglądanie, pamiętaj o tym, żeby zajrzeć na mojego Instagramka i widzimy się w następnym filmiku.